Kontynuujemy naszą podróż szlakiem smaków. Trafiamy do województwa kujawsko-pomorskiego, do ekologicznego gospodarstwa we wsi Gołoty, które znajduje się w obrębie Parku Krajobrazowego Zakola Doliny Wisły przy rezerwacie przyrody. Prowadzą je Agnieszka i Piotr Wróbel. Marysia spotyka gospodarzy na polu z wyjątkowym zbożem krzycą, zwanym żytem świętojańskim lub leśnym. To jedno z najstarszych zbóż, które człowiek poznał i uprawiał. Zapomniane ziarno bardzo powoli wraca na stoły, ze względu na to, że jest prawdziwą kopalnią cennych składników odżywczych, jakimi są żelazo, fluor, sód, potas czy wapń. Agnieszka zaprasza nas do kuchni, gdzie między innymi ziarna krzycy są wykorzystywane.
Agnieszko, jesteśmy w Twoim chlebowym królestwie. Jakie chleby tutaj powstają? Ze zboża ekologicznego, z dawnych odmian zbóż.
Tak, między innymi skrzycy, z samoprzy. Krzyca ma kilkadziesiąt razy więcej różnych mikroelementów, a nawet antyoksydanty, które wiadomo, w tych czasach musimy jeść bardzo dużo. No.
Czy zauważyłaś, że konsumenci poszukują właśnie tego typu chlebów?
Tak, tak, szukają czegoś innego. Szukają chlebów na zakwasie, takich już długo leżakujących. To nie są też takie zakwasy szybko rosnące, z dużą ilością, tylko takie z lodówki, takie po kilkunastu godzinach. One wiedzą, że te chleby są już częściowo strawione przez te bakterie z zakwasu. Skoro już jesteś, to mi pomożesz?
Oczywiście.
<laughs>
Marysia ochoczo zabrała się do pracy, jednak czy z tej mąki będzie chleb? Ciasto jakby z nią nie współpracuje.
Ale pokaż, jak ty odcinasz to ciasto.
Odrywam. Nie wiem, jak to robię. Robię to tak z automatu.
Ale powiem ci, że twój sposób na mnie nie działa.
Wypieczone u Agnieszki chleby pięknie pachną, podobnie jak tutejsze zioła. Gospodarze zajmują się nie tylko ekologiczną uprawą zbóż, ale także uprawą, pielęgnacją, zbiorem, suszeniem, czyszczeniem i pakowaniem herbatek ziołowych i przypraw. Ekologiczna uprawa ziół to wyzwanie, które wymaga wiele pracy i troski. Gospodarstwo ekologiczne łączy najkorzystniejsze dla środowiska i klimatu praktyki, które zapewniają wysoki stopień różnorodności biologicznej. Liczą się ochrona zasobów naturalnych oraz metody produkcji, pozwalające na stworzenie zrównoważonego systemu zarządzania rolnictwem. Podsumowując, prowadzenie gospodarstwa ekologicznego to zielony sposób na życie i gospodarowanie.
Jaka jest Państwa historia w tym miejscu?
A historia się toczy już prawie sto lat w tym miejscu. Znaczy, rodzina przyjechała z Łowicza, ze środka Polski Dowiadując się, że tu jest kawałek ziemi do kupienia, przyjechali, kupili.
Zakochali się w tym miejscu.
O, myślę, że tak. Myślę, że tak. I jesteśmy.
Co było kiedyś tutaj uprawiane?
Zboża i warzywa. Z tego co pamiętam, jak byłem jeszcze bardzo mały, to było dosyć dużo warzyw. Później mój ojciec y, znalazł sposób na siebie, y, produkował dosyć dużo y, nasion. Nasiennictwem się zajmował. Ja też próbowałem nasiennictwem i to już w sferze tej ekologicznej, ale jednak wracamy z powrotem do, do zielarstwa i, i, i będziemy powiększać areały zielarskie.
Czyli postanowił pan kontynuować rodzinną tradycję? Wyobrażał sobie pan kiedyś, że nie będzie pan rolnikiem, tylko będzie pan miał inny zawód?
Marzyłem kiedyś, jak byłem dzieckiem, o innym <laughs> zawodzie, ale nie, nie planowałem innego, tak. Wiedziałem, żeby tutaj, że tutaj wyląduję.
Można powiedzieć, że do państwa mogą przywieźć piękne zapachy, bo pięknie pachnie tutaj ziołami. Jakie państwo macie zioła?
No to są z rodziny wargowatych, czyli mięta, melisa, tymianek. Być może i pokrzywę będziemy niedługo też robić takich towarowo. A to są wszystko zioła, które możemy przeznaczyć i na herbatki, i jednocześnie na leki, i jako przyprawy. Także szeroki wachlarz możliwości wykorzystania tych naszych produktów jest szeroki.
Pije pan codziennie rano taką herbatę ziołową? Własnej roboty?
Nie codziennie, bo już mi się trochę przepiło, ale tak, tak, pijemy.
Czy czujecie ten aromat? Szkoda, że telewizja nie przekazuje jeszcze zapachów. W Polsce uprawia się około siedemdziesięciu gatunków roślin leczniczych na powierzchni około czternastu tysięcy hektarów. Nasz kraj znajduje się na trzecim miejscu w rankingu producentów ziół w Unii Europejskiej i zapewnia około dwadzieścia procent światowej produkcji tego surowca.